Kiedy i jak zacząć angażować dzieci w obowiązki domowe?
Długą listę zadań i podzielimy szczegółowo na dzieci, to jest to gwarantowany przepis na porażkę. To nie jest tak, że to jest temat, który wdroży się raz i on jest zamknięty.
Janusz, w poprzednim wideo rozmawialiśmy o tym, po co dzieci angażować w obowiązki domowe. Teraz jest pytanie, kiedy i jak zacząć to robić. Ale zanim do tego przejdziemy, Janusz, powiedz mi, czemu taboret ma depresję?
Nie mam pojęcia, nie słyszałem o tym.
Bo nie ma oparcia. Zostańcie z nami do końca filmu. Mamy dla Was tam specjalną propozycję. Janusz, wracając do mojego pytania. Najprostszą metodą, jaka przychodzi do głowy każdemu z nas, to nakazy, rozkazy, szantaże. Intuicyjnie jednak czuję, że to jest działanie na krótką metę. Jak Ty to widzisz? Kiedy i jak zacząć angażować dzieci w obowiązki domowe?
I rzeczywiście im wcześniej, tym lepiej. Myślę, że dzieci w okresie przedszkolnym są absolutnie dojrzałe do tego, żeby jakieś proste obowiązki domowe wykonywać. Zresztą w tym czasie też w wielu przedszkolach, w dobrych przedszkolach dzieci dostają jakieś proste obowiązki do wykonywania, mają jakieś swoje dyżury. To jest już taki moment, kiedy można się z nimi jasno porozumieć, kiedy one potrafią właśnie zrozumieć, że jakieś zadanie ma być regularnie powtarzane. Więc warto zacząć właśnie w tym wieku od bardzo prostych rzeczy, takich, żeby nie wiem, uzupełniały papier toaletowy, żeby przynosiły plastikowe naczynia, żeby sprzątały po sobie. To jest taka rzecz, o której zawsze warto pamiętać, właściwie nie do końca z zakresu obowiązków domowych, ale wprowadzająca w obowiązki domowe, to jest właśnie to, że dziecko sprząta po sobie zabawki, troszkę starsze odnosi swój talerz. I to jest taki dobry moment, żeby zacząć, żeby dziecko rozumiało również, że nawet jak już jest to trochę nudne i nie bardzo mi się dzisiaj chce przynieść kolejny raz sztućce, no to jednak przypominamy dziecku, że to jest ważne, że to jest potrzebne i ono ten obowiązek powinno wykonać.
Janusz, a powiedz mi w takim razie taką rzecz. A jeżeli posiadamy dzieci już troszkę starsze, czy to wtedy już bez sensu zaczynać? Że już przepadło, jesteśmy straceni? My i dzieci?
Na szczęście nie. W wychowaniu myślę, że jest mało takich momentów, w których można powiedzieć definitywnie, że coś jest już nie do odrobienia. Jest jasne i obowiązki domowe to jest na pewno taki obszar, gdzie ewidentnie to, że zaczynamy wcześniej, bardzo pomaga, ale nawet jeżeli nam to przyszło do głowy, czy dowiedzieliśmy się, czy mamy taką refleksję, że to powinno być, kiedy dzieci mają powiedzmy kilkanaście lat, no to będzie to bardzo trudne, ale nadal jest to możliwe. Jest to trudne, bo dzieci nie mają takiego nawyku, do tej pory funkcjonowały inaczej, będą zdziwione, dlaczego teraz trzeba pomagać więcej w domu. Natomiast pozytywne jest to, że w tym wieku jednak więcej można im wytłumaczyć, można z nimi więcej rozmawiać, więc nawet jeżeli doszliśmy do wniosku, że warto wdrożyć to w naszym domu, a nasze dzieci już są trochę starsze, warto to zrobić, ale trzeba się przygotować na to, że będzie to wtedy trudniejsze.
A jeśli jakiś rodzic by się teraz zapytał, to jaki jest ten złoty klucz, jak to robić?
Wielu rodziców, jak mam okazję mówić na te tematy na wykładach, to bardzo wielu rodziców podchodzi i pyta, no tak, my już próbowaliśmy różnych rzeczy i to były różne listy zadań, nic z tych rzeczy nie działało albo działało tylko na krótką metę. Jest kilka rzeczy, o których trzeba pamiętać przy takim planowaniu, czy można powiedzieć wdrażaniu obowiązków domowych. Pierwsza rzecz, że to musi być robione stopniowo. To znaczy, no, jeżeli żadne obowiązki domowe nie funkcjonowały i nagle zrobimy bardzo długą listę zadań i podzielimy szczegółowo na dzieci, to jest to gwarantowany przepis na porażkę. To się nie może udać. Więc jeśli wdrażamy obowiązki domowe w domu, to robimy to stopniowo. Dobrze, to w tym miesiącu po dwa zadania dla dzieci, prawda? I to wystarczy, staramy się, żeby to faktycznie, faktycznie działało. Drugi punkt bardzo ważny to, żeby te obowiązki były przypisane realistycznie. To znaczy, po pierwsze, no, to co powiedziałem wcześniej, związane z tym, na ile dzieci są przyzwyczajone do pracy w domu. Po drugie, adekwatnie do wieku, adekwatnie do ich umiejętności, więc trzeba się zastanowić, czy realnie i nie jednorazowo, tylko czy realnie to dziecko, któremu przypisałem wyjmowanie ze zmywarki, czy ja sam jako rodzic wierzę, że ono będzie przez miesiąc wyjmowało codziennie albo w dużej rodzinie 2 razy dziennie, u nas się zdarza 4 razy dziennie wyjmowanie i wkładanie ze zmywarki. Czy ja wierzę, że to dziecko to zrobi, bo Jak ja jako rodzic sam sobie tego nie wyobrażam, bo nie wierzę, no to nie ma sensu to zadanie w tym momencie. Trzeba może poczekać, może dać inne zadanie. Kolejny element, który jest bardzo ważny, żeby to się udało, to jest naszym zdaniem, chociaż ja znam rodziny, które tego robią to inaczej, ja uważam, że zadania domowe, i u nas jest to tak praktykowane, że one powinny być zapisane, to znaczy powinna być lista zadań, zadania są w miarę stałe i je u nas akurat w cyklu miesięcznym je zmieniamy. I ta zmienność to jest kolejny element, który wydaje mi się ważny. W każdej rodzinie to trzeba dostosować do sytuacji danej rodziny, wypróbować różne metody. U nas się sprawdza zmienianie zadań co miesiąc. Moim zdaniem bardzo częste zmienianie zadań, takie, że każdego dnia są inne, jest trudne do utrzymania, dlatego że powstaje chaos, dzieci każdego dnia sprawdzają, zapominają, więc generalnie jeśli one są zbyt często zmieniane, to jest to trudne. Jeśli z kolei trwają zbyt długo, <clears throat> powiedzmy kilka miesięcy, bardzo trudno jest podtrzymać motywację dzieci do tego, żeby tak długo dane zadanie wykonywały, tym bardziej, że te zadania zazwyczaj mają różny stopień trudności czy takiej uciążliwości, więc jeśli są zmienne, no to jest nadzieja, prawda, że na koniec miesiąca to zadanie już się właśnie skończy i ktoś inny to zadanie przejmie. Więc te elementy realistycznie, stopniowo, w sposób zapisywany i taki systematyczny i ze zmianami, to są rzeczy, które z naszego doświadczenia już wieloletniego, kilkanaście lat to praktykujemy u nas w domu. Można powiedzieć, że w większości przypadków działa. Realistycznie też to oznacza, że nie oczekujemy, że działa zawsze w 100%. To znaczy, że w każdej sytuacji nie ma takich sytuacji, że zadania są niewykonane. Zawsze takie sytuacje moim zdaniem będą. Natomiast chodzi o to, żeby w większości przypadków, nie wiem, powiedzmy 70%, 80% tych zadań, które są przypisane dzieciom, żeby one realnie były wykonywane przez dzieci domowe.
Janusz, czy jesteś w stanie udostępnić naszym widzom podział obowiązków domowych, taki przykładowy?
Jak najbardziej. Co ciekawe, ilekroć pokazujemy ten nasz podział obowiązków gdzieś na slajdach, na wykładzie, to prawie zawsze jest natychmiast pytanie o to, żeby je udostępnić, więc być może trochę to jest taka wiara, że sam wykład, sam ten zakres obowiązków i podział pomaga, więc od razu mówię, że sam zakres obowiązków w sensie tabelki nie pomaga i nie wykonuje tej pracy, natomiast rzeczywiście jako pewien wzór ma to sens, dlatego będzie on dołączony do tych materiałów.
Dzięki. Link znajdziecie w opisie do filmu albo w komentarzu. Dosłownie ostatnie króciutkie pytanie, Janusz. Czy przychodzi Ci do głowy na myśl jakaś anegdotka Na przykład jak zaczynałeś układać dla swoich tych najmłodszych dzieci takie obowiązki, jak je wdrażałeś?
Szczerze mówiąc, początków już nie pamiętam, ale każde kolejne dziecko też jest stopniowo wdrażane w te obowiązki, więc to nie jest tak, że to jest temat, który wdroży się raz i on jest zamknięty. I też nie ukrywam, że u nas bywają trudne momenty, bo są dyskusje, dlaczego mam ten dyżur kolejny raz, wydaje mi się, że miałem go niedawno, a ten dyżur to jest w ogóle zbyt trudny i tak dalej, i tak dalej. Dzieci czasami się zamieniają między sobą, bo coś komuś pasuje, co dla innej osoby jest zbyt trudne, więc to od razu powiem, że to nie jest taka dziedzina, która u nas funkcjonuje w 100% bezproblemowo. Bywają problemy, trzeba przypominać, trzeba czasami coś skorygować, natomiast mamy takie poczucie, że generalnie to działa i po pierwsze dzieci są nauczone tego, że właśnie pracują w domu, nawet mówimy raczej, że pracują niż że pomagają, bo po prostu tą pracę, która jest do wykonania w domu, dzielimy między i rodziców, i dzieci, więc do tego są przyzwyczajone, uczą się odpowiedzialności, mają też takie umiejętności praktyczne. Dla nich przygotowanie posiłku, czy przygotowanie stołu do posiłku, czy włożenie rzeczy do zmywarki poprawne nie stanowi żadnego problemu i to jest już taka konkretna korzyść, którą widzimy z tego, że ten system od wielu lat u nas w domu działa.
Super. Dzięki, Janusz, za tą rozmowę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Cześć. Jeśli macie jakieś pytania do Janusza, bądź chcecie się podzielić tym, z czym wy się mierzycie na co dzień, to napiszcie na dole w komentarzu. Postaramy się z Januszem odpowiedzieć na te pytania w naszym cotygodniowym spotkaniu na żywo. Link do wydarzenia znajduje się w komentarzu. Zapisz się już teraz, ponieważ liczba miejsc jest ograniczona. Cześć!